A to It Takes Two, w którym będziemy sobie siusiać.
Do kwiatka. I jeszcze ja mu muszę go trzymać, żeby było śmieszniej.
Mhm.
Ale za to jeździmy na takich słodziutkich pajączkach.
No takie fajne pajączaki, no.
Są śliczniusie. No, i no mi pajączka nie bij. Aha. A!
Dobra, parę screenów porobione.
Okej.
Aha, i teraz będziemy pływać? Nie. Nie. Co teraz? Co tu się dzieje? Czemu to się tak dzieje?
Chyba ktoś próbuje nas stać.
Chodź, chodź, będziemy siusiać. Szybko.
Myślisz, że to jest takie proste.
No, mi sikać na zawołanie też nie jest prosto, a jakoś to robię.
O,
Aha. Czyli teraz każdy idzie swoją drogą.
Aha.
To fajnie, fajnie.
No to coś czuję, że będzie wesoło.
No na pewno, bo ja już nie mam dalej drogi. No, mi się droga kończy. Więc coś czuję, że teraz ty musisz mi coś odblokować.
Au. Coś, mia- coś było zmyć, nie zdążyłam niestety przeczytać.
No, coś mam zmyć, ale nie wiem co.
Aha, to chyba. To co jest na mojej drodze, zobacz.
No tak, ale jak ja mam do ciebie dotrzeć?
No, tutaj, tutaj, tak, to na wprost. Spróbuj to osikać. No, musisz mi ścieżkę zrobić. Ale to od mojej strony zacznij.
Ja...
Bo ja tą ścieżkę, ty musisz robić tą ścieżkę na bieżąco.
A co, ona znika?
Tak? Dalej.
Aha, teraz cię widzę w ogóle.
Jest, udało się.
No dobra, to teraz wiem, o co chodzi, no bo jakby ja nie mam dalszej drogi w ogóle, nie? To mi nic nie dało.
Da. Przyczep się do tego, jeśli dasz, jeśli jesteś w stanie.
Nie. Nie.
No, spróbuj jeszcze trochę.
No nie.
Spróbuj, spróbuj. No. I teraz?
Teraz.
I idź.
Mhm, no chyba jeszcze musi to przyciągnąć jeszcze trochę.
Ja tego już bardziej nie... Eee, przytrzymaj się!
Czekaj, czekaj, dobra, to nie! Trzymaj!
Teraz się musisz przyczepić do tej kłody.
No widzę właśnie, widzę. Może nie będzie tak prosto.
No. I że tak powiem, kopytkuj dalej.
Thank you for the ride again, Spider.
No kopytkuję, kopytkuję, ale co to zmienia? O, jesteśmy, dobra, to git.
No widzisz.
Dobra, trzymaj, siusiamy.
Hmm.
Na pewno ten etap gry jest bardzo monotonny.
Od tego twojego gadania o siusianiu aż mi się zachciało do toalety.
Oh no, it's a brown widow.
No nadal nie to jest jakieś... No dobra, było monotonnie.
Do something! What do you want me to do?
<laughs>
Oh.
Przyprowadziliśmy jej dzieci!
Oh, I get it.
O.
She's their mom.
Oh, what a cute family.
Yeah, it depends how you define cute. In this species, the wife kills the husband.
Coś czuję, że ona nas zaatakuje.
Ah, that's probably why they're so happy then.
Good one. <laughs>
Mm, pomoże nam.
Oh, thanks, miss. Come on, Cody. Let's go.
No i co? Obsrała pajęczyną i co?
No zrobiła nam przejście. Uhu.
What's that flying stuff?
<laughs> Nie doskoczyłem.
No nie, znowu! Czemu to lata?
Whatever they are, we need to take them out.
Okay, here comes the sprout man. Oh, you want some of this?
I'll cut you all down.
Nie wiem, ale ja nic nie mogę z tym robić ogólnie. To musimy to jakoś, nie wiem, ściągać na dół albo co?
Aha. Ale ty nie atakuj mojego pnącza, tylko rozwalaj to, co ja ci ściągnę na dół.
No wszystko fajnie, tylko... Aha, ciebie nie ma na razie, dobra.
Nie? Aha.
Nie, nie jesteś, nie żyjesz. Nie, no ty jakby to niszczysz sama. Bo ja tu nic nie robię w ogóle. Musimy jakoś połączyć siły, tylko nie wiem jak. Aha, oboje zginęliśmy.
Na razie zginęliśmy oboje. Mi się wydaje, że ja to muszę ściągać na dół, a ty zabijać.
No ale ty sama zabijasz, jak to ściągasz na dół, to z automatu to ginie. Nie, czy nawet tego nie łapiesz? No nie wiem.
No, jazda.
Aha, teraz coś było trochę.
I got more where that.
Te ciemniejsze ja zabijam sama, a te duże muszę ściągać na dół, tylko nie jest tak łatwo je złapać.
A, i te ja muszę, tylko...
Mhm.
Najgorsze to, że trudno, wiesz, opanować, gdzie ty jesteś akurat.
Okej, wybiję kilka tych małych, bo one mnie...
No wybijaj, wybijaj, no. Dobra, atakujemy to trochę. Są emocje, no i właśnie. I teraz... Weź tu zapanuj nad. Najlepiej to jeszcze komunikuj, że ty złapałaś jakieś, bo ja się nie zawsze kapnę.
Łapię? Próbuję przynajmniej.
Dobra, teraz widzę. O, zaraz jednego mniej. Dobra, jest po jednym, to będzie prościej.
Łapię drugi, drugi, drugi.
No, jeszcze jedno złapanie. Weź go może od razu złap i olej te małe.
No próbuję! Już.
Bo on jest tutaj na parę hitów.
How do you like this weed whacking?
No właśnie.
A teraz powybijam te małe.
Jeżeli tamte przeżyłem, to te już szybko wybijesz i jest po robocie.
Stay there.
Chyba. No. Aha.
Oh no, more crazy creatures!
<laughs> Chciałbyś, tego jest więcej.
Gotta get out of here. Uh, oh, I know. The plants are way out.
Będę kaktusem!
No i zajebiście.
Hold them off, Cody!
Got it. Ah. Ah. Watch out, crazy critters.
Ojoj!
Cactus Man has arrived.
Nie krzycz.
To było sobie urocze.
Nie wiem po co, ale mam tu nacisnąć.
How's it going with the flower, May? They keep coming.
No, żeby nam pewnie otworzyć jakieś przejście.
It's the thirsty one, but I'm working on it!
Uważaj!
No nie wiem, to atakuj ich zabij.
On myśli, że atakuj, takie proste.
Keep them away from me, Cody! I don't want to be
Ah!
No, away from me.
pricked in the back!
Musisz tak robić, away from me, bo inaczej to się nie uda. Jeszcze trochę, wytrzymaj, jeszcze trochę. Już, prawie. Jeszcze chwila, o.
Jest przejście?
Jest, ale osłaniaj mnie na razie.
Feel the burn of the Sprout Man.
No właśnie, bo coś czuję, że to szybko nie pójdzie.
A kto będzie potem mnie osłaniał?
Nie no dobra, już nie ma nic, to idź.
No widzisz. Dobra.
Ale jeszcze tę chwilę musiałaś mnie osłonić najwidoczniej.
Fajnie było być kaktusem, niestety.
No dobra, już nie bądź kakutasem, tylko idź dalej.
Thanks for having my back, Cody.
All in a day's work for the Cactus Man.
No, dawaj tu.
No, Cactus Man!
No dobra, ja jestem sierpman. Coś to zginąć w końcu.
Oh.
Cody?
No tak właśnie coś mi się wydawało, że jakoś tak za długo to trwało.
Uh, where are we going, Cody?
How should I know?
Uh, we're in your garden!
Yeah, but I only know it from above the ground.
Oh!
Ah.
That was pretty fun. <laughs>
O kurczę.
It smells moldy.
No i co teraz? Co się dzieje?
Yeah, humid down here.
Krecik!
Ah, did you see that, Cody?
Krecik!
I saw something.
Gdzie?
No tu
What was it?
I couldn't tell.
przechodził krecik, mówię ci, sto procent to był krecik.
Maybe a rat.
No, it looked huge.
Ahoj, te sprawy.
Well, it didn't attack us, so it's probably friendly.
I hope you're right.
sto procent pan Krecik się tu pojawi.
Przykro mi, nie widziałam.
To ja nie wiem, gdzie ty patrzyłaś. O, będzie przyjazny pan Krecik, tak?
Uh, I'm starting not to like this. Do we really have to go in?
I don't see another way out of here.
Aha. Czemu ja idę w jakimś dziwnym jelicie?
Oh, please don't eat me, Mister Centipede. Please don't eat me.
I think it's dead, Cody.
No chodź, bo teraz bez ciebie nic nie zrobię.
Ah, they're so loud.
Oh, no.
A dobra, cutscenka.
The moles.
No, mówiłem, że pan Krecik.
The moles? Yeah, I told you they ruined my garden. I thought I got rid of them.
Oh, clearly you didn't.
Clearly. Okay, they're asleep. Just don't wake them up.
We have to get past them. If we wake them, we're doomed.
Shh, shh, just relax, okay? Move carefully.
Mhm. Nie. Ruszaj się ostrożnie. O co zakład, że cutscenka się tak ułoży, że to ja coś spierniczę? Chyba nie można stawać na te kolorowe te.
Mhm.
They're actually quite cute.
Dokładnie.
Did you see those teeth and claws? Uh-uh.
Ale było blisko. O ja pierdolę.
Dobrze.
I feel like we're invading their privacy.
Masakra.
Agreed.
Ile ich tu jest?
Get out of here, ASAP.
Dobra, dobra, dobra. No i po robocie.
Jezu, nie sądziłam, że tak łatwo pójdzie.
Aha. Dobra, jestem.
Oh, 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 we made it.
I'm back.
<laughs> Oh, my heart is racing.
Yeah.
<laughs>
Oh. Hey, Cody.
O, to, to niezłe śmieci.
I'm glad you want to take care of the garden again.
I really want to get rid of all these pests and infections.
Yeah.
They don't belong here.
Yeah. Let's keep going then.
O, będziesz znowu roślinką. Nie wiem, czy to dobrze wróży, ale...
Podlej.
Aha.
Wow, look at you! You look so soft and sneaky.
Aha. No to musisz iść równo ze mną.
Uh-uh. Just come on. It's not like this is
No idę.
Dawaj.
comfortable. You better keep that sickle away.
No idę.
Po prostu idź, ja będę szła z tobą.
Aha, bo znowu kreciochy są.
Mhm.
Careful, Cody. Don't wake the giants.
I'm super careful. You're the one who isn't a sneaky bush.
I ty możesz przejść dalej sama? Aha, ty przechodzisz dalej, dobra.
Mhm.
Ale jaja. Ej, emocje sięgają zenita ogólnie.
No dogoń mnie, dogoń.
Ja normalnie jestem
Maybe they're heavy sleepers.
I don't want to take that bet.
cicho, bo tak, bo w grze mam być cicho.
<laughs>
Ej, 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 no.
Keep moving and deal with it. Aim carefully, May.
Dobra, siusianie. Przerwa na siku.
Okej. Okay. Stój!
Co?
No patrz na wskaźnik głośności.
Ajajaj, uciekłaś mi! Dobra.
Dawaj. Po troszeczkę, po troszeczkę.
Eee, okej. No, dawaj, dawaj.
Szybko, zanim on się, o, zanim on się obróci na drugą stronę i cię zgniecie.
Ah, look at all of them. They're ruining my garden with their tunnels.
No, no ja mogę przejść tu górą.
Save it for later, Cody.
No to idź górą.
Chyba nawet wręcz muszę.
No musisz, musisz, musisz.
Nie trafiłem.
Brawo.
Znaczy wiesz co, następnym razem to musisz być pod tym od razu.
Żebyś w razie to skoczył na trawę. Dobra.
Mhm, no.
Idziemy.
Czekaj, daleko nas cofnęło? Nie. Ej, no za szybko.
No to ruszaj się. Normalnym tempem, po prostu.
No ja idę normalnym tempem, a to ty, że idziesz za szybko.
No to może, to może ja jestem szybsza.
No doprowadź mnie tu. No.
No. Teraz ja bym musiała być gdzieś tutaj mniej więcej.
No. No, bo mnie to zwala.
Czekaj za mną. Czekaj za mną. Powolutku wracamy.
No, dawaj, dawaj, dawaj. No, zakręcaj krecik. <laughs>
Co jest ci krecik? Ej!
O, teraz skoczyłem, dobra.
Brawo.
Dobra, siusiam.
Aha, on mi tu wystawił dyndajca.
Chyba musisz nad nimi przeskoczyć i trafić jeszcze tutaj w to pole, gdzie ja jestem.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dobra.
Brawo. <laughs> Dobrze nam to poszło.
Nie jestem aż tak bardzo niepełnosprytny, jak myślisz.
They wake up, you're dead.
If you leave me, I'm taking you down too.
<laughs>
To mogłaby być typowo nasza rozmowa.
Aha.
Yy, nie mam bladego pojęcia, dokąd zmierzać. Więc spróbujmy zmierzać.
Na razie nie, tu jest normalnie droga, idź. Eee, osmarkał mnie. Czemu? Mhm.
Aha, i teraz trzeba będzie przejść pod nim.
No, dawaj, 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 dawaj. No. A czemu nie można oswoić pana Krecika? Tak by było o wiele prościej. Co? A tu już nie ma tego poziomu dźwięku.
Fajnie było być mchem.
Mhm.
O!
A czemu sobie jest po dwóch stronach?
Cute.
Co mamy sobie wybrać?
Nie wiem, ale myślę, że idźmy w dwie, w dwie różne. Bo to raczej nie jest tak, o, koniec.
A, chyba właśnie jest.
No to sobie chociaż poszliśmy w dwie różne strony. Chociaż na chwilę się od ciebie uwolniłam.
No niby tak.
Ta, a koniec końców i tak wyszło jak zawsze. <laughs>
No, trochę tak.
Oj. Kabum. Dobra, gdzie jesteśmy i co tu spotkamy? Ja się cały czas boję, że jak ogród, to tu mogą być...
Krecik.
Eee, spoko.
Krecik puka w taborecik.
Eee, chyba my tu coś mamy robić, wiesz? Na przykład skakać.
Eee.
Eee.
Ja myślałem, że to jest cutscenka. Też ci nie pykło.
My tu chyba musimy przeskoczyć oboje albo nie przejdziemy. Bo ja podskoczyłam.
Ja też. No, ja też skoczyłem.
Hm.
I ty się zawiesiłaś tak samo jak ja. Nie, to trzeba jakoś rozwalić, coś czuję.
Okej. Może z shiftem trzeba skoczyć, żeby to przeskoczyć? Nie wiem, próbujmy.
Nie.
Nie.
Ej, co jest? Teraz jakby wiesz, ja mogę coś zrobić sierpem.
Czyli, aha, jakby jed-, jednej osobie się udało.
Nie no, bo ja mogłem zrobić sierpem teraz, o patrz, tak o, ale to nic nie daje.
A, yy, skoczyłam i wcisnęłam S. I chyba potem musimy już trzymać S, żeby biec.
Yy. Aha.
Aha. I tu już sterujemy od tego skoku.
No dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Kto zginął?
Ja.
A, ok.
Wiesz, to ta presja.
No.
Jota, jota, jota.
Nie wiem, dziwne to sterowanie. Łe, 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 łe. Dobra, udało się. Na farcie, na farcie.
He's getting closer!
Ej, tu jeszcze więcej kretów jest, halo. Co jest z tymi kretami?
Ja tam cały czas widzę tylko jednego kreta.
Co jest?
Teraz widzę drugiego.
Czemu są dwa krety?
I wish I had longer legs!
Ej, to sterowanie jest dziwne. A, utknąłem, utknąłem, utknąłem.
Aaaa!
Dobra, dałem sobie radę? Nie dałem sobie rady. O, leć! Leć, leć, leć!
Aaaa!
O, spadłem. Postaraj się przeżyć jeszcze chwilę, dobra.
Biegnij, biegnij, biegnij!
No dobra, ta kamera jest ciutkę lepsza.
Chyba wolałam tą od góry, wiesz?
No mi właśnie ta lepiej siadła. No tam tak trochę nie ogarniałem.
Uuu.
O dobra, już jest normalnie.
I thought he was gonna get us. Are you okay, May?
Yeah, let's get out of here while we're alive.
O, Jesus.
O! O! Krecior!
Uuu.
To chyba nie o to chodziło, albo...
I'm getting
Plum, plum.
Czemu my jesteśmy na brzuchu kreta?
of these moles.
Halo?
Push it down!
O co chodzi?
Z kontrolem, jazda!
Ej, zepchnęliśmy kreta. Halo.
O Jezu, jeszcze go podepta. Au! Nie mów! Odkąd, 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 odkąd? Gdzie było zapisywanie ostatnie? Chyba niedawno. Dobra, nie jest źle.
No niby nie. O. Ja już co umarłem.
Ajajaj, tak niewiele brakowało.
Nie zdążyłem. Uff.
Dobra, jeszcze raz. Ej! Leć!
Nie.
Ja puściłam klawisz i nie ten wcisnęłam z powrotem. Ech.
Run, Forrest, run! Ja już umarłem, więc...
No dawaj, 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 dawaj!
Gdzie ja jestem? Mnie tu nie było.
Kurczę. Jak dojdziemy do lin, to trzeba za pierwszym razem przeskoczyć. Nie można się zatrzymać.
Tak, fajnie powiedzieć, gorzej zrobić.
A tutaj tylko ciśnij spację.
A tylko spację!
Najszybciej jak się da.
Aha, no to nieźle. Aha, no to fajnie. Postaraj się chwilę przeżyć, co? Aha, mnie zespełniło później, dobra.
No ja musiałam przejść tamten moment, żebyś ty się pojawił najwidoczniej.
Aha, i teraz też musisz przejść pewnie jakiś moment. Nie, dobra, żyję. Ło, nie doskoczę. Ale to chyba tak miało być.
Całe szczęście, bo z drugiej strony następny leciał. Dziadu. Oj.
Dobra, szybkie screeny. Nie, jadę na tobie. O nie.
Ojej, nie doskoczył mi to wszystko.
Krecior w slow motion.
Aj!
I po kręgosłupie.
O Jezu, przestań, biedne kreciki.
Oh. Oh. Oh, hi.
<laughs>
O Jezu.
Yo, Chief, where to, huh?
Serio?
Excuse me?
Well, you blind? Read the sign.
Oh, great. Um, we're going to the greenhouse.
Taksi!
Nah, we don't go there. Bad neighborhood, huh?
Błagam, pokażcie jeszcze raz ten napis, bo to jest dobre.
Ah, they have no culture. Yeah, that purple crap has destroyed everything. Farthest we go is the garden fountain.
How much?
Fixed price up front, three larvae each. You got yourself a deal. Yep.
Ah. Uh, okay, there you go. Oh, God, that is disgusting.
Hey, hold it, big boy. My back is killing me today. Hey, you take the fat one.
Hey, I'm right here.
You should be yoga like me, dumb frog.
<laughs>
Come on, little clay boy.
Nothing from you. Nothing from you.
Hey, wooden doll, over here. Hop on.
Thank you.
Ooh, sorry. Uh, namaste.
Można się obrócić. O!
No.
Tak jak chcesz, że tak powiem.
Nie, bo tak to nie. Ja chcę jechać na jednym ekranie, nie na dwóch.
No to co ja ci poradzę. Dobra. Kumkaj. A, chyba, czy to przez to trzeba przeskakiwać? Czy coś?
Whoa!
No.
Okay.
Whoa! This frog's got hops!
You see this purple is such ugly color.
Jak najbardziej trzeba przez to przeskakiwać.
You have got no taste.
Oho.
You American people.
No, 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 wait, I didn't plant that!
A!
Look at that purple crap.
No skacz!
Zabiłam mojego taksówkarza.
No, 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 wait, I didn't plant that!
Skacz, żabciu.
I'm here to get rid of it!
Tidy it all up and tidy up this purple crap.
Zabiłam mojego taksówkarza!
Skacz, żabciu.
All right, all right.
Nie. Wszystko, tylko nie żabciu.
Żabciu. Żabciu, skacz. O.
Hang on.
Łe!
I'm doing my best.
O, dobra, zdążyłem.
Oh, back killing me.
Jestem z tobą.
Eee, nie, ty miałeś skoczyć na ten drugi.
Upsi.
My teraz... A nie, doskoczyliśmy, dobra.
You better be quick about this.
Nie, to trzeba zrobić bardzo szybko.
Nie, dupa. Albo osobno.
No to leć pierwszy.
Oj.
Teraz ja.
No to próbuj, zanim się odrodzę. <laughs> Ta, co poleciała.
I to by było na tyle.
A, da się. Tylko że z shiftem. Bo inaczej jest dupa.
How you doing back there?
Tu.
Good, thank you.
Mhm.
It's more comfortable than I imagined.
Spokojnie.
O, tu jeszcze gorzej, gościu.
Nie spiesz się.
No dawaj, z shiftem.
Wiesz, że u mnie to trochę potrwa.
No i z shiftem, i z shiftem. No i jedziesz.
Mhm.
Ale trafiaj.
Zostałam na kamieniu i co teraz?
No zabij się.
Dzięki.
O.
Proszę bardzo. Każesz mi się zabić, ja się zabijam, widzisz? Co za toksyczny związek.
Aj.
Mówisz, że już próbujesz tam się przedostać?
No a co będę stał w miejscu?
Say that. You're doing great.
Ej, no ale żaba lubi być w wodzie, więc w czym problem?
Ale ta woda jest toksyczna przez to fioletowe badziewie.
Mhm. To ja se tu powalczę, bo pewnie to tobie zajmie chwilę.
Coś ten deseń.
Aha.
Nie wiem, na razie nie mogę przejść tego, co ty przeszedłeś. A nie, przepraszam, przeszłeś, bo było blisko.
Ja, naturliś. Dobra, udało się.
No widzisz, ty już, ty już kolejne minąłeś, a ja jestem dalej w czarnej.
No to dalej.
No próbuję, próbuję i się nie da, no.
Ja się zastanawiam, co teraz.
Nie wiem, ty to rozkminiaj, ja próbuję do ciebie dotrzeć.
No to docieraj. Ups.
No nie mogę, cały, cały czas prze ten. Cały czas przeskakuję za daleko.
Cody, we have to work together on this one.
Aha.
Aha, nie pójdziesz dalej beze mnie.
Ale lipa. No to czekam, no. Ładna dziś pogoda.
To se czekaj.
Ogólnie za oknem minus jeden stopień. Mamy piękny dzień. I te sprawy. No.
Alleluja.
Doing okay, Frog?
I have a strong back, you see, because I do this
Poczekaj na dalsze niespodzianki.
Spoko, spoko.
uh, yoga every day.
Right. I might try that downward frog one day.
Ej, co to był za bug w grze?
Tak jak mówiłeś.
Show yourself!
Tak jak mówiłeś, to za pierwszym razem.
I see you bumpy, but, uh, thanks for the ride.
No ale to był jakiś bug w grze, bo ty tam już lądowałeś na wodzie, a cię jakoś cofnęło na liście.
Nie lądowałam, ani razu nie wylądowałam na wodzie.
No, tak jakbyś na wodę ledwo tegowała.
Leć dalej.
No. Ciśnij mi pana klumpka. Aha, nic już więcej się nie dzieje. Tu już chyba musimy sami przeskoczyć. No, spoko.
Well done!
No i lecimy na speedzie.
Phew, that was close.
That was really cool.
Jakim cudem ty tak szybko biegniesz tą żabą?
No, na shifcie.
Aha, bo wcześniej na tym, na shifcie mieliśmy obroty.
Look at all this purple crap. I don't like it.
No dotrzyj do mnie i zakończmy ten odcinek.
It's not a sophisticated color.
Yeah, that
Oh.
Także trzymajta się, cześć.
stuff is ugly.
Hey, it smells.
Pa!